Kurwa stara ruro.
Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca.
Moja kariera miała potoczyć się zupełnie inaczej, lecz potencjał zatrzymał się gdzieś na wysokości parapetu.
Niestety pański syn cierpi na karłowatość i nie urośnie więcej niż metr pięćdziesiąt. Z kariery piłkarza raczej nici, lecz mogę mu zaproponować taką lukratywną ofertę. Może zostać podłokietnikiem ojca Rydzyka.
No chyba cię coś boli, nie będę się umawiała z gościem, który by mógł mieć umowę o zatrudnienie u świętego Mikołaja.
Myślałem ostatnio o cięciu kosztów i pierwsze, co mi przyszło do głowy, to twój kontrakt. Nie przedłużę go, ja bym cię nawet w tym klubie nie widział, gdyby mi mieli dopłacić.
Może to czas, by zostać żyrem. Czego ty ode mnie chcesz? Słuchaj, Bobert, mógłbyś nas odebrać z izby wytrzeźwień? Jak wy żeście trafili na izbę wytrzeźwień? Długa historia. No i jeszcze raz chłopaki.
Moglibyście panowie, że tak to ujmę, zamknąć mordę?
Foton, ja rozumiem, że ostrzegałeś, że zamawiasz te brzydsze kurwy, bo budżet nam się kończy, no ale to już jest przesada.
Że co kurwa?
No co za banda debi.
No ile mam ci razy mówić, kochanie? Nie, nie pojechałem na żadne kurwy. W klubie siedzę, ale piłkarskim. Skład układam, a co mam robić? Czemu tak długo? Bo tu kurwa nie ma kim grać, każdy albo jest skrajnie chujowy, albo przeciętny. Tak będę gdzieś wieczorem. Tak mogę kupić chleb po drodze. Dobra, na razie. Zostało prawe skrzydło, kogo mamy do wyboru?
Bobert Cipogrzmot i Andrzej Warkot.
Jakie mają statystyki w tym sezonie? Ja p...
To kogo wybieramy?
Myślę, że najlepszym wyborem będzie rzut monetą. Orzeł ci pogrzmot reszka warkot.
Reszka.
No i zajebiście, koniec pracy na dziś, wyślij skład na grupę i możemy iść na kur...
Odgadnij moje sny, co teraz czuję, jak boli, gdy cię brak.
Nie wierzę w to, że te ciepłe chujki nie zaprosiły mnie na wspólne chlanie. Razem w jednym klubie od czasów akademii z co niektórymi i co, i chuj. Kurwy jebane.
Jak boli, gdy cię brak, jak to smakuje.
Nie pal tyle, bo nie urośniesz. Mądry się znalazł, wolisz wracać do domu z buta? Już się tak nie gorączkuj, bo ci żyłka pęknie, spierdalaj. Mieli nas odebrać kuzyni Francesco, ale akurat pojechaliby.
Dare da mangiare ai pesci. Ok, oggi è il momento della cartomante, forse dovremmo andare dalle prostitute.
Ale chętnie się przejedziemy twoim szmelcem. Cóż za łaskawość z waszej. Joe wysłał skład na grupę. Czemu mnie nie ma w pierwszej jedenastce? Bo jesteś chujowy. Odezwał się ten, co nie umie prosto przez chodnik przejść. Nieprawda, umiem. Tylko mi się nie chce.
Uczucie moje jeszcze w żyłach płynie, odczytaj myśli me. Odgadnij moje sny, co teraz czuję, jak boli, gdy
Pierdolę to, nie gram już z tobą, szkoda moich nerwów. Ty, Warkot, grasz w pierwszym składzie. Widzisz, wystarczyło, że zmieni się trener i od razu docenił moje umiejętności piłkarskie. Nie zesraj się.
Kurwo jebana!
I na koniec naszych wiadomości dziś o godzinie szesnastej do jednego z kieleckich blokowisk przyjechała karetka, która odebrała siedemnastoletniego chłopaka, któremu kolega wsadził do dupy kontroler od Xboxa i włączył tryb wibrowania. Nastolatkowi nic nie jest, będzie żył, poza kamerami przyznał nawet, że mu się podobało.
Panowie. To był zaszczyt was znać. Debilu, ty nie umierasz, jutro mają ci wyjąć tego pada z dupy. Wiem, że brak mnie jutro na boisku to będzie dla was strata, nie powiedziałbym. Bobert, dasz radę, wierzę w ciebie, że godnie mnie zastąpisz. Spierdal.
We wszystkich kolbach zaszły reakcje srania.
Panowie, jest to mój pierwszy mecz w roli waszego trenera. Po prostu wygrajmy ten mecz, by dać złudzenie tego, że będzie dobrze. Uważać na rożne, najlepiej ich w ogóle nie prokurować. Jeśli macie wybierać pomiędzy wywołanym karnym a rzutem rożnym, to bierzcie rzut karny, tyle słowem wstępu. Macie na tym boisku oddać dziś serce, wątrobę, nerki, jądra i inne organy.
Bruh.
Czekaj chwilę, dlaczego my mamy tylko trzech rezerwowych do dyspozycji?
Chyba czas na protokół Słowacy do wzięcia.
To może po meczu, na razie musimy się cieszyć tym, co mamy i łudzić się, że to wystarczy. Ja pierdolę.
Moglibyście łaskawie ruszyć dupę do kurwy nędzy, sam przecież wszystkiego nie zro... Słuchaj. Chyba jesteśmy w dupie. No co ty nie powiesz?